Siema lotnicze świry, witajcie w kolejnym wideo na kanale Lotniczy Vlog. Dzisiaj, tak jak widzicie, troszeczkę inaczej, bo widzicie mnie, zazwyczaj mnie nie widzicie, bo prowadzę lotnicze newsy, ale czasami zdarzają się wideo, tak zwane commentary video, gdzie ja właśnie komentuję na przykład jakieś katastrofy albo coś tam, tego jest mało. I właśnie tutaj przechodzę do tego, że niebawem planuję jakieś tam takie troszeczkę, powiedziałabym, że zmiany na kanale i tak dalej, ponieważ stuknął mi rok od opublikowania pierwszego filmu i postanowiłam, że to jest dobry moment, żeby zrobić takie małe w sumie podsumowanie, co mi tak naprawdę dał rok na YouTubie. I ku, ku mojemu zadowoleniu siedzę, wiecie, kolejny rok, kolejna wiosna przyszła, no i ten rok, ten okrągły rok, który minął od opublikowania pierwszego na YouTubie filmu przeze mnie na kanale Lotniczy Vlog, przyniósł mi, uwaga, uwaga, czterdziestu dziewięciu subskrybentów. Ja się tego nie spodziewałam, ponieważ kanał jakoś mocno nie jest promowany tak naprawdę. Ja też troszeczkę tak nieśmiało do niego podchodziłam na początku, teraz już się czuję w tym pewniej, chociaż nadal uważam, że to nie jest prowadzone profesjonalnie i tak dalej, i tak dalej, ale właśnie przechodząc do tego, że wy widzicie w filmach mnie, zauważyłam, że te wideo się lepiej oglądają. E, zaraz Wam pokażę właśnie statystyki z kanału, z jejku, nie z kanału, znaczy tak, z kanału mojego, ale z filmu, gdzie komentuję katastrofę, która wydarzyła się w styczniu, katastrofę B siedem trzy siedem. Tutaj zerkam, bo mam laptopa, więc wybaczcie. No i w ogóle te gadane wideo z chyba z tamtego roku, gdzie sobie tak swobodnie mówię i tam nawet nie ma zdjęć, to mnie zszokowaliście, że to ma tam prawie dwa tysiące wyświetleń i, i tak dalej. No nie zastanawiałam się też, czy tego właśnie nie, nie zrobić na prywatny, bo w sumie to nie było tam chyba nic ciekawego, ale wy uznaliście odwrotnie, więc stwierdziłam, że nie, że niech to zostanie na publicznym, oglądajcie się, komentujcie, dzielcie się spostrzeżeniami. No i co by tu jeszcze dodać, że chciałabym Wam bardzo podziękować za te czterdzieści dziewięć subskrypcji. Mam nadzieję, że, że będzie Was więcej i że będziemy łączyli się pasją. Zastanawiam się też nad zmianą kanału. Dziękuję jednej osobie za zasugerowanie tej zmiany i, i za to, że podzieliła się ze swoją opinią. Wy także możecie zostawiać swoje komentarze na ten temat, ponieważ chciałabym zmienić nazwę lotniczy vlog na lotnicze świry. Bo wiecie, bo w sumie jesteśmy sobie takimi lotniczymi świrkami, którzy się samolotami interesują i, i tak dalej, i tak dalej. I też nie chcę brnąć w jakieś bardzo mocno poważne treści, chociaż niewątpliwie y, kanał, y, przepraszam, filmy z newsami to, to właśnie to jest dosyć poważna treść, ale zauważyliście, że ja tam staram się wplatać jakieś Humorystyczne wstawki i tak dalej, żeby nie było jeszcze całkiem, całkiem poważnie. Jeżeli macie też jakieś tam pomysły na, na to, jakie filmiki mogłabym nagrywać, to, to ja jestem otwarta na sugestie. Chociaż wiecie, wy możecie sugerować, a ja i tak wybiorę to, co mi się najbardziej podoba, bo uważam, i takie było założenie kanału od początku, że to ja mam mieć największy fan z tego, co robię i ten cel na razie udaje się zrealizować i ja się bardzo z tego cieszę. Mam nadzieję na, na więcej i co? I pozostaje mi zaprosić Was na kolejne lotnicze newsy. Także dziękuję Wam za oglądanie i żegnamy się. Na, do zobaczenia w następnym film, filmiku. Do następnego, pa pa!